Moi drodzy, no, chciałem właśnie normalnie przywitać się w ogóle. Miałem ogólnie właśnie taki plan, żeby najwyżej jeszcze coś ogarniać najwyżej z doktorkiem tam, którego oczywiście już poznaliśmy już w pierwszym odcinku. No ale teraz właśnie zdałem z tego sprawy, że... Że chyba... Że chyba... Że chyba niego nigdy nie było. No, no poważnie, tam gdzie był wcześniej dom, to teraz tego domu nie ma. I raz właśnie z tym doktorkiem, więc nie wiem, co się właściwie stało. I, i, i chyba serio, no, nie spodziewałbym się, że dom nagle zniknie, no. Ja chciałem rozpocząć spokojnie drugi odcinek, a tu widzę, że, że tego domu już nie ma. No spójrzcie właśnie tego łącze sami. Patrz. Tego domu nie ma. No a, a stanął wcześniej wtedy. A było wtedy nawet widać było stamtąd. Widzę, że nos się robi. Yy... Więc właśnie mam taki pomysł, że właśnie generalnie chciałbym właśnie rozwinąć, żeby stworzyć własną wioskę. I mogę najwyżej wtedy zaprosić może też innych tam osób, których znam. Tylko właśnie jeszcze nie ogarniam, jak się zaprasza na prywatny serwer. Yy... Ty, ja nie mam łóżka. Ja nie mam łóżka, zapomniałem. Ty, ja co... Ty, coś się świeci w ogóle. A, już. Już do mnie się, już, już do mnie się wbijają w ogóle, ty. W sumie nie mam w sumie wyra, no. Ja tak to bym się przespał, nie? Ale... Ale jak zwykle muszą mnie tłuc. Czy... Ej, tego w domu nie było w ogóle, ty. Ja nie budowałem tego. O co tu chodzi, ty? Czekaj. Ej, jest piec hutniczy. Ty, ja nie wiem w ogóle, to... Co teraz? Co ja nie wiem. Jakiś dziwny ten... Ja nie budowałem tego, to... Wygląda jakby z jakiejś wioski był. Ale wiochy tutaj tak naprawdę jeszcze nie ma. No zresztą właśnie nazwałem serię Edkowice, no ten Edkowice właśnie. Myślałem, że to właśnie będzie to bardzo fajna nazwa. Aż! No nie, no to nie chcę się teraz z wami tłuc, no. W ogóle sobie mam teraz pomysł, skoro w sumie domu nie ma e, tego... A, o! No super. To ja mogę sobie właśnie tam się budować co najwyżej. Nie, taki mam przynajmniej plan. Więc w sumie to myślę, że to były w sumie dobre plany. A to... No. Dobra, won. No okej.
Nie no, chyba pójdę się jak... Tak, póki co to chyba idę się zaszyć chyba właśnie w, ty, w tej wyspie, bo chyba tutaj nie, na ten moment nie jestem w stanie cokolwiek zrobić, no. Chociaż tu też nie ma za bardzo... Kurde, jak teraz nie ma tego domu, no to ja nie wiem, co ja chcę poradzę. Bo mam sobie teraz taki pomysł, że mogę sobie tutaj zamieszkać. Ty. W sumie jak tego domu nie ma, no to w sumie chętnie bym wykorzystał, nie? E, I w sumie teraz właśnie taki mam właśnie generalny pomysł. W sumie nie wiem, czy najwyżej e, zrobię tak. A to miałem łódkę. No toś ty zrobił, chłopie. Ale nie no, mam w sumie taki teraz właśnie rozkminę, em, żeby właśnie... Nie, najwyżej... Mogę najwyżej następnym razem to jakoś może powiększyć może tą wyspę i zrobić naprawdę wypasioną chatę naprawdę. No i wtedy no to... Myślę, że nawet doktorek by będzie mi zazdrościł. Z całą pewnością. No bo nie był jakiś bardzo duży. Był w sumie nawet skromny. Nie było zbyt dużo i tak, więc yy, nie wykorzystałbym za dużo. Ja muszę zgarnąć w ogóle te owce, żeby jednak zrobić w końcu swoje łóżko. Chyba że ja mam wełnę. Nie, no nie mam. A nie no, chyba że jak nic się bym zgarnął sobie wystarczająco dużo, to w sumie to też będzie efekt podobny. Bo z nic też zrobię wełnę, no ale... Bo jak na ten moment jak nie znajdę owce, no to w sumie będę polował na pająki. To myślę, że to byłby dobry plan. No... To myślę, że jakby tam było w sumie zdecydowanie mniej mobów, no nie, nie, nie najeżdżały tak na mnie generalnie. A bym się w sumie też właśnie skupił się, że nie wiem, sobie... E, no właśnie zastanawiam się, żeby jakoś tak oczyścić właśnie e, z drzew i wtedy najwyżej coś tam się porozwijamy. Albo nie. Ja już tu już będę w sumie już tutaj wszystko już robił. Ja to swoją wyspę, to, to sobie teraz, to, to sobie ta wyspa teraz jest moja w sumie. No myślę, że mogę najwyżej jakoś w jakiś sposób powiększyć w sumie tą wyspę, żeby no, mieć więcej miejsca w ogóle. Żeby mieć ewidentnie jakiś większy dom. Mieć już taką wypasioną chatę, że po prostu no, no taki mam, taki mam przynajmniej plan. I to musi zadziałać. To myślę, że to byłby dobry pomysł. Właśnie. Miałem na pająki właśnie polować i proszę. Jak na zawołanie. E, no tak, brakuje mi. Kurczę, no brakuje mi tych nici w ogóle. No nie, no już myślałem, że już nie tyknie mi, no. Dobra, będę musiał jeszcze ogarnąć w sumie trochę piachu. Ale w ogóle szczury z podziemi? No co on w ogóle mi wtedy gadał? No wiem, no mogłoby gadać najwyżej bzdury, no bo zawsze z nim tak jest.
W sumie trzeba też w sumie przede wszystkim zatkać tą, no, tą dziurę, żeby nie wpadać. W sumie jak też by mi się udało, yy, no oczyścić w sumie to podziemie jakoś z wody, to też bym zrobił w sumie jakieś takie też jakieś tam przejścia i w ogóle. Więc mamy na ten moment jakieś takie ciekawe rozkminy, jakbym mógł najwyżej to zrobić, ale... Więc myślę, że to będzie i tak dużo jeszcze roboty. Właśnie tworzeniem nowego domu. I teraz to znaczy, ja jeszcze nie mam tak dokładnie jeszcze konkretnego planu, jak zbudować tę chatę. Ale myślę, że wykorzystam i dębowe, i brzozowe, i także jeszcze z ciemnego dębu. Takie połączenie w sumie robić, to, to jak najbardziej mi pasuje. Chyba że podłogę bym zrobił z bambusów? Z tych, w sensie tych bloków bambusowych. W sumie to też byłby jakiś plan. Chociaż teraz to muszę się zająć z... Czekaj, czekaj, czekaj. E, no to już może już mi przepalaj. E, może nie, nie przepalaj, tylko już mi smaż. Smaż mi już mi tutaj. E, już to właśnie mi mięska. Nie wiem, jak długi będzie odcinek, ale no zobaczymy, no. Nie wiem, czy tego się drzewa pozbędę. No bo se trochę będzie mi przeszkadzał właśnie w budowie. Ale właśnie mam w planie zrobić najwyżej taką willę. Taką wypasioną. To będzie mi miało kilka pomieszczeń, tyle różnych yy, rzeczy. Tylko jeszcze wezmę jeszcze te owce, ten właśnie je ostrzec, albo po prostu wziąć z nich wełnę, no bo właśnie jak potrzebuję w końcu te łóżka, żeby mieć już noc za sobą. Bo nie chce mi się latać po nocach, ale trochę podejrzana jest ta chata, że ja jej nie zbudowałem. Ja nie wiem... Yy, czekaj. Zaraz to ogarniemy, tylko że właśnie... Gdzie są owce? No i się pochowały, no super, no, no żeby mnie nie mogło na nie napolować. Gdybyś tak spadł, idioto! Mam nadzieję, że dobrze mi będzie włączył mikrofon, jak jestem blisko. To, to właśnie jest węgiel, czekaj, no to... To, to dobra, dobra, czekaj. Ja wezmę te węgla, żeby nie było. Może, może mi się na, na najbliższy czas się przydać. Możecie mi proponować w komentarzach, co mogę najwyżej wybudować w, właśnie... No, no jeszcze bym nie nazwał miastem, no bo jeszcze tak to jeszcze nie wygląda. Ale zamierzam właśnie stworzyć, yy, żeby to był już nasz oficjalny serwer. Dokładnie. No i są owce, no Boże, gdzie wyście były, no? Cię tak ganiałem i co? Dobra, w końcu już będę miał wyro.
Po trzech nie... A nie, no w sumie... Przespałem się wtedy u tego, e, no, naszego doktorka. Właśnie ciekawe, coś nim, coś z nim się stało w ogóle, nie wiem, gdzie on... E, czekaj, co się w ogóle z nim stało? W, gdzieś się... Gdzieś indziej się przeniósł, czy co? No nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia. Gdzie jest jeszcze jedna owca? No bo jednak potrzeb... To po, po, potrzebuję jeszcze jedno. Jedną wełnę jeszcze potrzebuję. Chyba że jak z tego pająka jeszcze wezmę, no to jeszcze... Nie będzie aż takiej biedy, ale no gdzie jest jeszcze jedna? O, słyszę ją. Gdzie jesteś? O, jest, dobra, super. Super, w końcu będę miał wyron, elegancko. W sumie mogę już przy okazji już pościnać już te drzewa. No bo, no w sumie tak mi się wydaje, że można... No tutaj będziemy się osiedlać właśnie. Eee, piachu w sumie bym potrzebował nawet dużo. Tu też trochę tam wystaje, no to to mogę też z tego skorzystać. No a co, podejrzewam, że tak potrzebuję dużo. Dużo piachu. Wow! Te... Aha, super. Cyk, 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 cyk. Dobra, no trochę zgarnę tego piachu faktycznie. Jakoś to, no jakoś to się ułoży, jakoś tak fajnie. Czekaj, w sumie tego grawilinium też w sumie wezmę. To już takie już będą już mniej więcej już przygotowania najwyżej. Eee, żeby stworzyć już naszą pierwszą chatę. O co chodzi z tą chatą w ogóle? Ja nie mam pojęcia w ogóle. Ja, ja nie widziałem wcześniej tej chaty, więc ja wiem, że nic o tym nie wiem. Chyba, że to, za, chyba, że zaraz obczaimy, to nie wiem. Może coś, nie wiem. Coś może będzie, ale... Ale dobra, cyk, no to robimy już nasze wyro elegancko. No w końcu się prześpię się w własnym łóżku. Cyk, no i elegancko, już no pierwszy punkt odrodzenia, fantastycznie. Czekaj, czy ja mam jakoś dużo piachu, żeby już na wyżej to załatać tą dziurę? No jakoś tam mam. Zgarnę jeszcze dużo piachu. Zgarnę jeszcze dużo piachu i wtedy możemy najwyżej jeszcze powiększyć jakoś tą wyspę. Mm, I teraz się jeszcze zastanawiam się nad budową mostu, żeby mieliśmy mniej, wiecie, przyjemny dostęp, ale żeby też moby jakby nie mogły wleźć. I, i w sumie jeszcze zgarnę ten bambusy. No myślę, że te...
No to myślę, że też byłby w sumie nawet ciekawy pomysł, żeby tak zrobić. No i chyba właśnie tak zrobię, nie? No i tak jest w sumie, no nawet dużo bambusów. No i jest są nawet trzciny cukrowe, to jest, też zrobimy z tego farmę. To ewidentnie. Dobra, waga, cyk, dobra. No to się pozbiera tych bambusów. Co z tego, że już, no co prawda zrobię farmę też z tego, bo wypadałoby zrobić farmę bambusów i tego wszystkiego. Są melony! Są melony, fanta... To nie był... A nie, dobra jest, dobra. Dobra, genialnie. No są idealne też biomy naprawdę do wyboru będą. No to już świetnie się układa w takim razie. Okej. Ale swoją drogą, jeśli ktoś jeszcze nie oglądał tego poprzedniego odcinka z tej naszej y, nowej serii, to, y, to to polecam. No, y, raczej link w karcie pod koniec tego odcinka znajdziecie też. W sumie pantek gdybym zgarnął. Hmm. Czekaj, jak wielka jest to dżungla w ogóle? Jak wielka jest? Dobra, to, to chyba, chyba już to zostawię sobie. Zrobię może właśnie też, no dużo tych farm się porobi. I z tych trzcin cukrowych to chyba zrobię tak. Yy, też chyba będzie też zautomatyzowany i tak dalej, jak ja zrobiłem w tamtej serii yy, z Minecraft Survival jeden dwadzieścia. Miałem też taką właśnie automatyczną farmę. Yy, I w sumie gdybym zgarnął wieśniaków yy, i w ogóle, to w sumie mogę nawet zrobić yy, nawet farmę żelaza, ty. Farmę wieśniaków, farmę żelaza. Znaczy ja nie wiem, czy wszystko będzie pod moim domem. Ale czekaj, sobie zrobię pochodnie i mobów tutaj już mi się nie będą respić. Dobra, jest elegancko. No i dobra, elegancko i w sumie mogę robić pochodnie, żeby jednak już y, mi nie, nie lazły te moby. Żeby mieć już, wiecie, bezpieczne miejsce. Oj! Chyba trochę nad za dużo zrobiłem. Dobra, cyk, dobra. To idę porozświetlać w takim razie. I w sumie chyba zaraz to chyba nawet lecimy do tej chatki. Zobaczyć, co tutaj jest najwyżej. No bo też nawet mamy taki dywan. No, tak podejrzanie w sumie to stało. Nie wiem, czy to e, może być tego doktorka, czy nie. No nie wiem, no musimy się najwyżej przekonać, co to jest.
Bo to mnie sobie nawet już powoli zastanawia, czy to w ogóle nie jest jakaś dziwna chata jakiejś jednej osoby. Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. No musimy się o tym dowiedzieć. Okej, chyba to już chyba wystarczy. Co i... Jezus. Takie sporo tego. No i dobra, chyba już płynę do tej chaty. No głównie może ten odcinek będzie głównie pogadankowy, bo jest trochę do gadania. Przede wszystkim do tego, że no jak chciałbym rozwinąć tą serię, bo... No bo to nie będzie wszystko. Okej, jest ta chata. Okej. Mm, I z tym coś dywanem to... Aha. Tak jak podejrzewałem. Jest ze... Co jest? Ej, to mnie niepokoi w ogóle. To... Okej. Ej, to jest... Nie mogę otworzyć tego. Czy ja słyszę... Jakiegoś... Nie wiadomo czego? Ale chyba nawet widzę, że to nie jest dokończone w sumie. No to... Ja nie wiem, czy to robi się jakieś podziemie. Nie wiem, co to będzie w ogóle, czy... Nie wiem, czego powinien się spodziewać swoją drogą. Bo to wydaje się trochę niedokończone, chyba że właśnie dopiero ktoś tutaj dopiero szykuje, więc... Eee... Nie, jak, jak coś tu, coś tak dziwnego wydaje dźwięki, to chyba wolę nawet się tu nie, nie zapuszczać, więc chyba... I nie wiem, czy ktoś tu przyjdzie, nie wiem. Nie wiem, o co tu chodzi, więc chyba dlatego zalepię to. Żeby wiedzieć, żeby nie było, że ja tu byłem. No niech to będzie, no. Nie wiem, czego ja powinien się spodziewać w ogóle, totalnie. Dobra. To jest bardzo dziwne miejsce. Ja nie wiem, no, no czego będzie spodziewać, ale chyba... Na razie czekajmy chyba na dalszy rozwój. No, poczekajmy, może coś się... Coś dopiero się szykuje, nie wiem. Czy ja dopiero powinien interweniować w tym, czy... Czy ja powinien to odpuścić? Chociaż zresztą do czego... Do kogo to w sumie należy? Bo ja sam tego nie wybudowałem, no w ogóle nawet... Bym powiedział. Ale dobra, chyba na razie chyba skupmy się póki co na tym, żeby mniej więcej już e, stworzyć mniej więcej już e, nasz pierwszy, no mój pierwszy dom w naszej serii. Więc e, no jeszcze powycinam na wyżej te drzewa, żeby mieć e, sadzonki i tak dalej. I z tego typu drewna chyba myślę skorzystam, żeby no zbudować naszą chatę, albo Albo w sumie skoro to wyspa, to w sumie nie wiem, czy zrobię z, z dżungli. Z tego tropikalnego drzewa bym może zrobił. No, myślę, że to byłby lepiej. I wykorzystam w sumie też właśnie bloki bambusowe w ogóle. No, to, to, skoro są nawet takie rzeczy, no to w sumie czemu nie korzystać? Do wyboru to koloru, no skoro to już będzie mój dom yy, i to ma być już na wyspie, to chyba już zrobię nawet i tak, żeby było takie tropikalne. A nie wiem, czy z tych liści też byłem w stanie e, sadzonki ogarnąć. Czy nie? Czekaj, to jest... No zobaczymy, no, no chociaż, chociaż chyba nie. O, o jest, dobra, jest małe drzewko. Więc dałem mi sadzonkę też. I będę zasadzał przy moim, e, no przed, no to już będzie wyspa, już myślę, już moja. Już nikt mi nie wy... no już nikt, nikt mi nie zaklepie, więc... Zresztą chyba nawet y, no, mój doktorek się wyprowadził widocznie. Gdzie w sumie podział się nasz doktorek, to w sumie chyba za chwilę, no, no, no może w pewnym czasie to odkryjemy, ale no na ten moment to... Wiem, rozgaduję się za, za bardzo, ale... Ale dla mnie jest to taki temat głęboki, że... Że musimy znaleźć odpowiedź na to pytanie. Ale chyba na ten moment, no... No, w tym odcinku za dużo może nie zrobiłem, no bo głównie zbieram w sumie surowce w sumie na mój dom. I w sumie znalazłem idealne miejsce. No myślę, że to będzie idealne miejsce właśnie akurat idealnie do mojej dyspozy- dyspozycji. W sumie stąd zgarnę dużo piachu też. Okej, to jakoś to fajnie się powyrówna najwyżej. Więc chyba nie wiem, czy zakończymy dzisiejszy odcinek, bo nie wiem, jak bardzo długi będzie, więc też pozwólmy sobie póki co chyba skończyć na razie ten odcinek. A, a dalsze przygody już niebawem się trafią. Prawdopodobnie już wkrótce. Więc wracam na chatę. Gdzie jest moja łódka? Nie gadaj, że zgubiłem łódkę. No ale dobra, nie. Także, także do, do następnego. Do usłyszenia. Na razie, cześć, siema.
Jak jesteście ciekawscy moich produkcji, to oczywiście polecam, które wyświetlają się teraz na ekranie. No czemu mnie, mnie nie pytajcie, ale fajnie było, gdybyście zobaczyli inne filmy. Polecam.